Dymy, dymy, dymy. Nie dość, że Rafał Trzaskowski okazuje się być dość labilnym kandydatem, jeśli chodzi o poglądy, potrafi je zmieniać w kontekście grup wyborców, do których mówi, to teraz nagle okazało się, że część jego programu jest tak naprawdę programem Sławomira Mentzena sprzed 2 lat. Posłuchaj, co na ten temat miał do powiedzenia Krzysztof Stanowski w swoim programie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapki w górę.
Nie, to chyba niemożliwe. To się naprawdę, naprawdę zdarzyło i w tym tygodniu coś takiego naprawdę się zdarzyło, że ja nie dowierzam. Do tej pory politycy, owszem, co jakiś czas wzajemnie się okradali, ale to było takie podkradanie, podkradanie z jakichś idei, haseł, ogólnych kierunków, jakiejś narracji podkradanie. Widzieli, że jakaś narracja chwyta, że ludzie ją podchwytują, więc zaczęli mówić mniej więcej to samo, głosić podobne właśnie hasła, ale rzadko kiedy ocierało się to o plagiat. Natomiast teraz mamy do czynienia z politycznym plagiatem. Otóż, drodzy Państwo, Rafał Trzaskowski bez poczucia żadnego obciachu po prostu wziął przemówienie Sławomira Mentzena sprzed 2 lat, przepisał je i wygłosił jako swoje. To się w pale nie mieści, można powiedzieć, ale sami to zobaczcie.
Wprowadzimy zasadę 2 za 1. Jeżeli ktoś będzie chciał wprowadzić nową regulację albo nowy obowiązek informacyjny, to musi najpierw znieść dwie inne regulacje i dwa inne obowiązki informacyjne. Inaczej nie będzie miał takiej możliwości. To jest droga do stopniowego ograniczania regulacji i zmniejszenia biurokracji. Zasada UE plus Ziobro. Nie wprowadzamy żadnych unijnych regulacji i nic do nich nie, znaczy wprowadzamy je, ale w gołej wersji, wykorzystując wszystkie możliwe wyłączenia, wszystkie zwolnienia i nie dorzucamy do tego żadnych naszych krajowych regulacji. Unia Europejska ma bardzo brzydki zwyczaj wrzucania nam ciągle nowych dyrektyw, które nam szkodzą. Ale polscy politycy mają jeszcze brzydszy zwyczaj dorzucania do tych dyrektyw swoich innych pomysłów, które sprawiają, że prawo unijne w Polsce jest jeszcze bardziej skomplikowane niż być mogło. I my to również zakończymy.
Jeżeli chodzi o pomoc przedsiębiorcom, ja mam dwa podstawowe pomysły. Jeden jest taki 1 za 2, czyli krótko mówiąc, jeżeli jest wprowadzana jakaś regulacja, no bo często w Unii Europejskiej coś w sumie razem negocjujemy i wchodzi nowe rozwiązanie, które dotyczy przedsiębiorców, to dwie inne regulacje powinny być kasowane, powinny wypadać z polskiego prawa. Jeżeli wchodzi jeden przepis, rząd ma obowiązek znaleźć dwa inne przepisy, które dzisiaj funkcjonują, które być może już się nie nadają albo są zbyt dużym obciążeniem dla przedsiębiorców i je po prostu skasować. I to wywoła efekt prawdziwej deregulacji, bo wtedy wszyscy będą nastawieni na to, żeby likwidować przepisy, które dławią naszą przedsiębiorczość, likwidować przepisy, które nie mają sensu, likwidować przepisy, które po prostu są zbyt dużym obciążeniem. I tak dokładnie powinno funkcjonować państwo. 1 za 2. I druga kwestia. Ja Unią Europejską zajmuję się od 25, więcej, od prawie 30 lat. Zaczynałem pracę jeszcze pod koniec lat 90., właśnie po to, żeby się przygotowywać do negocjacji z Unią Europejską. Zapraszaliśmy wtedy negocjatorów z Hiszpanii, z Portugalii, z Austrii, żeby się dowiedzieć od nich, jak te negocjacje będą przebiegać. Lata wcielania w życie europejskich przepisów. I bardzo często w Polsce było tak, nie tylko zresztą w Polsce, że do tych europejskich przepisów dodawano nowe przepisy. Czyli krótko mówiąc, dane ministerstwo wcielało w życie jakąś dyrektywę, ale dodawało do tej dyrektywy dodatkowe przepisy, dodatkowe regulacje. Nie ma zgody na tego typu postępowanie i dzisiaj jasno trzeba powiedzieć, że prawo europejskie plus zero, czyli wcielamy w życie tylko to, co musi być wcielone w życie i też interpretujemy prawo europejskie w sposób elastyczny, tak jak niektóre inne państwa europejskie, tak żeby tej regulacji było mniej. Robimy to, co konieczne, a nie to, co się nagle pojawi w głowach urzędników. I to też jest idealny pomysł na przyszłość, czyli prawo europejskie plus zero. Żadnych dodatkowych przepisów, które mogą dławić naszą przedsiębiorczość.
Przecież to jest zwykła kradzież, to jest plagiat, to jest kradzież wartości intelektualnej.
Wprowadzimy zasadę 2 za 1.
1 za 2.
To musi najpierw znieść dwie inne regulacje i dwa inne obowiązki informacyjne. Inaczej nie będzie miał takiej możliwości.
To dwie inne regulacje powinny być kasowane, powinny wypadać z polskiego prawa.
Zasada UE plus Ziobro. Nie wprowadzamy żadnych unijnych regulacji.
Prawo europejskie plus zero, czyli wcielamy w życie tylko to, co musi być wcielone w życie.
Ja po prostu nie mogę w to uwierzyć. Rafał Trzaskowski ostatnio dodał do programu, z którym jeździ po Polsce, nowe elementy, ale to są elementy Mentzena, a nie jego. To jest tak, jakby komuś się pomyliły kartki. Miała być kartka przygotowana dla Mentzena, koperta z napisem Mentzen, a niechcący dali ją Trzaskowskiemu. On mu zajumał przemówienie. 1 do 1 zajumał mu przemówienie. I jednocześnie ten sam Rafał Trzaskowski mówi głośno, że Mentzen to jest zło wcielone, diabeł, szatan, wszystko co najgorsze, obłudnik, no w ogóle szkodnik, że trzeba jak najdalej z nim. A potem bierze jego przemówienie i wygłasza jako swoje.